Czy da się odmienić uśmiech w jeden dzień? Bez wiercenia, bez bólu, bez utraty własnego szkliwa? Tak, to właśnie bonding. Nowoczesna metoda, dzięki której małe zmiany robią ogromną różnicę. Cześć! Jestem Aleksandra Janik, lekarz dentysta i właściciel gabinetów Tendent Stomatologia Janik w Chorzowie. Dziś opowiem Wam o bondingu, zabiegu, który często nazywany jest liftingiem uśmiechu, bo potrafi odmienić jego wygląd w zaledwie kilka godzin. Dowiesz się, kiedy warto się na niego zdecydować, jak wygląda sam zabieg i co robić, a czego unikać, żeby efekt utrzymywał się jak najdłużej. Bonding to jedna z najdelikatniejszych metod poprawy estetyki uśmiechu. Polega na nałożeniu na powierzchnię zębów specjalnego materiału kompozytowego, tego samego, z którego wykonujemy estetyczne wypełnienia. Różnica polega na tym, że tutaj materiał nakładany jest nie po to, aby odbudować ubytek, ale po to, aby poprawić kształt, długość, kolor i proporcje zębów. Dzięki temu możemy zamknąć diastemę, czyli przerwę między zębami, wyrównać krawędzie, odbudować ukruszenia, delikatnie wydłużyć zęby albo optycznie wyrównać linię uśmiechu. To zabieg, który pozwala osiągnąć natychmiastowy efekt, często już po jednej wizycie. Nie wymaga szlifowania zębów. Co najważniejsze, nie uszkadza szkliwa. Dlatego jest chętnie wybierany przez osoby, które chcą poprawić wygląd uśmiechu, ale nie są gotowe na licówki. Konsultacja i planowanie. Na początku wykonujemy dokładne zdjęcia i analizę uśmiechu. Często wykonujemy też projekt, żeby zobaczyć, jak drobne zmiany wpływają na cały uśmiech. Dobór koloru. Kolor kompozytu dobieramy indywidualnie do naturalnych zębów, tak aby efekt był jak najbardziej harmonijny. Przygotowanie powierzchni. Ząb jest delikatnie opracowany, tylko tyle, aby uzyskać idealną przyczepność dla materiału. Modelowanie. Następnie warstwa po warstwie nakładamy i kształtujemy kompozyt, aby uzyskać pożądany efekt. Polerowanie i wykończenie. Gotowy bonding jest wygładzony, wypolerowany, dzięki czemu wygląda naturalnie i jest odporny na przebarwienia. Całość trwa od jednej do trzech godzin w zależności od liczby zębów i zakresu pracy. Jak długo utrzymuje się efekt? Efekt bondingu może utrzymać się od trzech nawet do siedmiu lat. Efekt bondingu może utrzymywać się od trzech do siedmiu lat, jeśli pacjent odpowiednio dba o swoje zęby. To zależy od rodzaju materiału, sposobu żucia, a także nawyków, na przykład zgrzytania zębów czy obgryzania paznokci. Po tym czasie możemy bonding odświeżyć lub całkowicie odnowić bez utraty tkanek zęba. Czego nie robić mając bonding i na co uważać? To bardzo ważna część, o której często się zapomina. Żeby bonding dobrze wyglądał przez lata, Unikaj twardych pokarmów, orzechów, kostek lodu, twardych cukierków. Mogą powodować mikropęknięcia. Nie obgryzaj paznokci ani długopisów. Kompozyt nie lubi takiego obciążenia. Ostrożnie z kawą, herbatą, czerwonym winem. Mogą powodować delikatne przebarwienia. Dlatego warto regularnie polerować powierzchnię bondingu w gabinecie. Nie używaj wybielających past. Mogą zmatowić powierzchnię i pogorszyć połysk. Pamiętaj o kontrolach co sześć miesięcy. Dzięki temu efekt pozostanie naturalny i estetyczny przez długi, długi czas. Bonding to szybki i odwracalny sposób na poprawę uśmiechu. Nie wymaga szlifowania, pozwala zachować własne zęby w całości i daje natychmiastowy efekt. To idealne rozwiązanie dla osób, które chcą zobaczyć, jak mogliby wyglądać w nowym uśmiechu, bez podejmowania decyzji na całe życie. Jeśli zastanawiasz się, czy bonding jest dla Ciebie, zapraszam na konsultację. W Tendent Stomatologia dokładnie analizujemy każdy przypadek i wspólnie podejmujemy najlepsze rozwiązanie. A jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda różnica między bondingiem a licówkami, koniecznie obejrzyj kolejne odcinki.